Z dzisiejszej Ewangelii, a jest to Ewangelia według świętego Łukasza, 5 rozdział, wersety 27 do 32. Potem Jezus wyszedł i zobaczył celnika imieniem Lewi, siedzącego na komorze celnej. Rzekł do niego: pójdź za mną. On zostawił wszystko, wstał i poszedł za nim. Lewi zaś wydał dla niego wielkie przyjęcie u siebie w domu, a był spory tłum celników oraz innych ludzi, którzy zasiadali z nimi w domu do stołu. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc do jego uczniów: dlaczego jecie i pijecie z celnikami i grzesznikami? Jezus na to odpowiedział: nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem powołać do nawrócenia sprawiedliwych, lecz grzeszników. Ten tekst z Ewangelii Łukasza jest troszkę zbieżnym tym, co rozważaliśmy tydzień temu z Ewangelii Mateusza. Myślę sobie, że istotą dzisiejszego słowa jest to, że Jezus przyszedł powołać do nawrócenia. Przyszedł powołać do nawrócenia i to nawrócenie to jest coś, co powinno się dokonać w tym okresie Wielkiego Postu, w tym okresie, kiedy przygotowujemy się na święta Zmartwychwstania Pańskiego. W tym czasie powinno się dokonać nawrócenie, bo Jezus powołuje nas do nawrócenia. No, chyba że jesteśmy sprawiedliwi i że nic nie możemy sobie zarzucić. Chyba że jesteśmy tak wspaniali, że nie potrzebujemy Boga, nie potrzebujemy Jego łaski, Jego interwencji, Jego ingerencji w nasze życie. Jeżeli to jest sytuacja, w której się odnajdujemy, to możemy powiedzieć Jezusowi: nie potrzebuję Ciebie. Zresztą Jezus mówi: nie przyszedłem do sprawiedliwych, ale do grzeszników. Natomiast jeżeli widzimy, że nasza kondycja, moja, twoja kondycja nie jest idealna, że ciągle zmagamy się ze sobą, ciągle zmagamy się z rzeczywistością, zmagamy się z naszymi słabościami, z naszym grzechem, z naszą niewiernością, jeżeli to wszystko nas dotyka, to Jezus przyszedł właśnie do nas. Przyszedł do ciebie i do mnie i niech ten Wielki Post będzie czasem powiedzenia tak Jezusowi. Tak, potrzebuję Ciebie, tak, potrzebuję Twojej łaski, tak, potrzebuję Twojego dotknięcia, bo tylko Ty jesteś tym lekarzem, który może dać mi życie w pełni. Dziękuję.